Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Robert Fryczkowski, jestem trenerem. Dzisiaj poruszymy krótko bardzo ważny temat. Mianowicie życie jest odwieczną walką dobra ze złem. Oczywiście też bywa walką zła ze złem. Na przykład bardzo często próbowałem, jakby to powiedzieć, zastanowić się w czasie II i I wojny światowej, że walczyły dwie strony, która strona była lepsza, która strona była gorsza. No i po długich przemyśleniach doszedłem do wniosku, że żadna strona nie była dobra, że była to po prostu walka zła ze złem. Walka dwóch rozgniewanych demonów, których celem było wytracić ludzkość. To tak jakby się gdzieś na warszawskich ulicach strzelały gang mokotowski z gangiem pruszkowskim, no i pruły seriami po sklepach, po ludziach, po autobusach. No i oni po prostu załatwiają swoje porachunki, przy okazji niejako giną ludzie. Dzisiaj chciałbym z Państwem, jakby to powiedzieć, zasygnalizować Państwu takie małe niebezpieczeństwa, które potrafią się zakamuflować w takich najbardziej, jakby to powiedzieć, nieoczekiwanych miejscach. Mianowicie obejrzałem dzisiaj taką bardzo fajną, mam taki kanał jest, gdzie gość ma takie bardzo krótkie, fajne shorty technologiczne. W związku z tym, że chcę być, no jakby to powiedzieć, nie interesują mnie gry, ale interesuje mnie technologia i lubię wiedzieć, co się dzieje w świecie technologicznym. Oglądam to. Szkoda mi czasu na takie rzeczy raczej, ale oglądam to. I dzisiaj gość pokazał taką nową konsolkę o bardzo nowatorskiej konstrukcji, która nazywa się Playdate. Jest malutka taka i jest na korbkę i tą korbką nie tylko się ładuje, nie ładuje się tego urządzenia, tylko tą korbką się gra. I to jest naprawdę bardzo, no, jeśli od strony technicznej patrząc, urządzenie bardzo nowatorskie, świetnie wykonane przez jakąś tam chyba szwedzką czy jakąś inną firmę, naprawdę wykonany dobrze, bardzo wysoko się ceni, bo to w sumie jest tylko prosta gierka, ma czarno-biały, niepodświetlany ekran, gry do tego ekranu dopasowane i naprawdę ten produkt wygląda na świetnie spozycjonowany, dobrze wyceniony, bardzo atrakcyjny i mi się wydaje, że wśród takiej zamożniejszej części młodzieży, dzieci i młodzieży będzie cieszył się wzięciem. Będzie coś takiego <clears throat> generalnie jakby mieć iPhone'a w klasie, czyli prestiż w grupie. No i ładna, elegancko wykonana dobrze rzecz, aluminiowa jakaś, tutaj ta ramię, wszystko. Czemu Państwu o tym opowiadam? Ponieważ na dzień dobry dostajemy różne gry. I te gry są oceniane lepiej, gorzej, ale uważajcie Państwo, tu jest najważniejsza rzecz. Jedna z gier Nazywa się Demon coś tam i grający w czasie tej gry dziecko uczy się przywoływać demony i zawierać z nimi pakt, którego na przykład ceną może być podniesienie atrakcyjności w grupie rówieśniczej. To jest po prostu diaboliczne. Czyli jest gra, w której dziecko uczy się przywoływać demony, podpisywać z nimi pakt w zamian za coś, na co dzieciom najbardziej w tej chwili zależy. Prawda? W dziedzinie, jakby to powiedzieć, w czasie tych wszystkich mediów społecznościowych. Tak? Bo jak ja byłem dzieckiem, to grupa rówieśników dla mnie była taka mniej ważna. Było paru ludzi, na których mi zależało, oczywiście poza najbliższą rodziną był Jurek Herus, taki fajny grubasek, który teraz jest chyba wojskowym, gra na instrumentach dętych, był Zbyszek Tondera, był Zbyszek Krause, był tutaj mój kumpel Darek Kosa. Także no, była pewna grupa ludzi, na których mi bardzo zależało, ale to była niewielka grupa. Na przykład wyobraźnię moją poruszały motory, motorowery, Pegas. Jak zobaczyłem pierwszego w życiu Pegaza, to myślałem, że zemdleję. Dlaczego? Ponieważ to była wolność, to było coś niewiarygodnego. To uczucie zresztą Państwu opowiadałem. Dla współczesnych dzieciaków podniesienie prestiżu w grupie jest czymś, jest magicznym gralem. I jedna z sześciu gier, jak już powiedziałem, polega na przywoływaniu demonów i podpisywaniu z nimi cyrografu, żeby w zamian za to, żeby mieć podniesioną atrakcyjność na przykład w grupie. I teraz jest to tak szokujące i przerażające, że ja za nie mówiłem. I teraz zacząłem oglądać inne materiały o tej konsoli i komentarze są bardzo różne. Dużo tych komentarzy, ale ani jednego nie zauważyłem, który podkreślałby okultystyczne zagrożenie dla dzieci, które tym będą się bawić. To jest po prostu absolutnie niewiarygodne zostawić dziecko z zabawką niesamowicie atrakcyjną, która je wciąga, która jest nowa, która jest z pozoru naiwna na korbkę, której metodyką jest przywoływanie demonów. I teraz, jeżeli są rodzice w tej grupie tutaj, którzy są kościołem, to oni zdają sobie sprawę z ogromnego, potwornego zagrożenia, ponieważ, jakby to powiedzieć, z demonami nie wolno żartować, albo nie ma tam żartów. To znaczy z pewnymi siłami zła, tak samo jak z podświadomością, nie wolno żartować, ponieważ one nie wiedzą, co to są żarty. Nie ma czegoś takiego, że ktoś podpisze cyrograf dla żartu. Nie, to jest już powiedziane, to jest powiedziane. To są pewne wiążące sprawy i bardzo często Księża egzorcyści mówią o tym, że są bardzo poważne konsekwencje, kiedy na przykład jakiś uczeń podpisał cyrograf w internecie w zamian za zdaną maturę, jakiś student podpisał w zamian za zdany egzamin, jakaś dziewczyna, bo zakochała się w jakimś chłopaku i chciała, żeby z nią był. Potem był z nią, a faktycznie tylko, że jej życie zamienił w piekło. No w piekło, no bo przecież skądś przyszedł. Więc tak to w ogóle wygląda. Nie zdajemy sobie sprawy, że ze złem nie można żartować. Tak samo ja bardzo często używam takiego przykładu. My sami wiemy o tym, że nie wolno żartować ze złem w sposób taki tutaj ziemski. Na przykład nie można było pójść na Plac Czerwony za Stalina w okresie nocy stalinowskiej i powiedzieć Stalin dupa, Stalin dupa, a kiedy przyszło NKWD powiedzieć no żartowałam. Dałoby to coś? Oczywiście, że nie. Obóz 25 lat albo dycha i tyle. Nie można żartować ze złem. Zło tego nie rozumie. A tutaj wchodzi nowy produkt, nowa gra i ci rodzice tutaj, jak już powiedziałem, pewnie będą wiedzieli i zdawali sobie sprawę z potwornego, okultystycznego zagrożenia. Jeżeli wejdą do tej gry, jeżeli przeczytają recenzję, jeżeli zobaczą, jak to działa, jeżeli przemyślą sprawę. Ci rodzice, którzy są już poza Kościołem, tylko jeszcze traktują Kościół jako dostawcę pewnych usług, trzeba pochować babcię, ciocię, wujka, pomodlić się, poświęcić koszyczek, no przecież nie będziemy takimi frekami. Oni już powiedzą, no przecież to tylko gra. A ci tutaj nawet będą zadowoleni, że dziecko oswaja takie śmieszne, stare ramotki i po prostu bawi się tym, co kiedyś się mówiło, a teraz proszę, są gry i jakie to zabawne. No tak to tak właśnie wymierają narody. I to właśnie chciałem powiedzieć, że zobaczcie Państwo, jak trzeba być czujnym. Nie takim schizoidalnie czujnym. Schizoidalnie czujnym, że Boże, wszędzie wietrzyć. Ale czy domyślalibyście się, dając dziecku taką gierkę, że wśród 6 gier jedna z nich, treścią jednej z nich jest przywoływanie demonów i podpisywanie z demonami cyrografu na własną duszę dziecka w celu podniesienia atrakcyjności w grupie? Ja się nie dziwię, że wielu rodziców tego nie sprawdzi. Są skotłowani, zmęczeni, zestresowani. No po prostu to jest wir życia. Ale zobaczcie, jakie będzie z tego żniwo. Dzieci zaczną się bawić, bawić, kręcić korbką, kręcić korbką. Przecież to tylko żarty, kręcić korbką, wkręcać i oswajać się.
Jest to trochę przerażające. I jeżeli się uważnie czyta na przykład różnego rodzaju gazety, o czym przygotuję Państwu materiały, jeżeli uważnie patrzy się na pewnego rodzaju gry, czy jeżeli uważnie czyta się pewnego rodzaju na przykład poradniki motywacyjne, to tam są szokujące pułapki naszej duszy, dla naszej duszy, ale podane w tak niezwykle z pozoru niewinny sposób, że generalnie bardzo często ich w ogóle nie dostrzegamy. No ale tak to jest. No ale tak to jest. I jeszcze podsumowując, właśnie przeczytałem komentarze i tych komentarzy było bardzo dużo odnośnie prowadzących, gry, ceny, wszystkiego. W katolickim kraju ani jeden komentarz nie powiedział, no ta gra tutaj odnośnie przywoływania demonów i podpisywania z nimi cyrografu celem podniesienia atrakcyjności w grupie budziłaby pewne moje wątpliwości, no bo przecież to nie jest przedmiot, jakby to powiedzieć, z którym można bezkarnie sobie żartować, grać, bawić się. To nie jest w ogóle żaden przedmiot do zabawy i gry. To tak samo jakbyśmy mieli na przykład uduś braciszka we śnie, grę. No i mamy coś takiego, że jak mamy braciszka lub siostrzyczkę, kręcimy korbką i po prostu musimy najechać poduszką i ją przytrzymać dłużej niż 3 minuty, aż przestanie wierzgać nóżkami. Każdy pomyślałby, no Boże, to jakaś zwyrolowata gra, co to jest w ogóle za gra? To jest jakieś potworne. To jest dla naszej duszy tak samo ogromnym, często, gęsto ciągnącym się przez całe życie zagrożeniem, które gdzieś przemyka w nowym, ładnym produkcie. I teraz pytanie tylko, czy jest to ukłon producenta w stronę właśnie tego typu działań, który ma zapewnić mu popularność, bo tak zwykle bywa, czy po prostu zwykła głupota, czy zwykłe, zupełne oderwanie się jakiegoś szwedzkiego programisty, zupełne od realiów Kościoła i uznanie, że jest to przecież tak zabawne, że można sobie z tego po prostu pożartować. Zachęcam Państwa do pewnej czułości też oczywiście, do swoich pociech i przyjaciół i rodzin. Natomiast zachęcam Państwa do pewnej czujności, ponieważ jeżeli teraz uważnie ogląda się pewne materiały, czyta pewne gazety, to generalnie one są absolutnie mistrzowskie pod względem demoralizacji, pod względem, jakby to powiedzieć, budowania pewnych postaw antyludzkich, antyżyciowych, antyprokreacyjnych, po prostu antywartości. Znaczy wszędzie w tej chwili zakamuflowane są w sposób taki dyskretny antywartości, które nie są tak oczywiste. Za komuny Antywartości były zakomunikowane w sposób tak absolutnie prostacki, oczywisty, jednoznaczny, że one były bardzo łatwe do wychwycenia i można było żyć w swoim świecie równoległym. To tak jak kiedyś Państwu mówiłem, jak mój dziadek, ja, Feliks Fryczkowski, lekarz z Lubska, czytał gazetę lubuską i powiedziałem: dziadku, jak to jest możliwe, że ty czytasz gazetę tam 7 minut czy 10? A on powiedział, to jest bardzo proste. Zobacz, z roboczą, niezapowiedzianą wizytą przyjechał, nie z roboczą, wykreślił, ponieważ komuniści to nie robi, nie z zapowiedzianą, bo to wszystko było. Przyjechał i wykreślił. Zobacz, młodzież maturalna tu, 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 pomaga rolnikom. Nie, nie, nie pomaga ochoczo, powiedzieli, że coś tam musi. Zobacz tu, zobacz tu, powykreślał całą gazetę. W tej chwili bywa tak, że jest jeden, drugi, trzeci artykuł, nawet wartościowy, nawet budujący, ale gdzieś znajdują się jedno, dwa, trzy zdania, które w sercu tej młodej osoby, w jej psychice odkładają się, odkładają się, odkładają się. I teraz, jeżeli raz na przykład nawdychamy się par rtęci, to nic nam się nie stanie. Jeżeli drugi raz, też nam się nic nie stanie. Jeżeli trzeci, być może zaboli nas głowa, ale jak będziemy wdychali pary rtęci często, to w pewnym momencie nagle budzimy się pewnego dnia zatruci i po prostu śmiertelnie chorzy. I tak samo tutaj, jeżeli wdychamy pewną propagandę, jeżeli ją wchłaniamy, to pewnego dnia budzimy się zatruci, a nasze dusze są śmiertelnie i umysły chore. I właśnie w takim miejscu, gdzieś w zakamarku atrakcyjnej obudowy jest rzecz, która może mieć brzemienne znaczenie dla waszej rodziny, dla waszego życia, dla waszej przyszłości, w ten sposób, że poświęcacie swojemu synowi na przykład 10, 15, 20, na przykład 16 lat. Dbacie o niego, karmicie, rozmawiacie, słuchacie muzyki, ale gdzieś z przyszłości zostaje taki, a może i tak dalej, przypomni mu się gra o przywoływaniu demonów. I może jednym gestem swojego życia zaprzepaścić wszystko. Bądźmy czujni, nie schizoidalnie, ale po prostu bądźmy czujni. Rzeczy, które dla ludzi w kościele są oczywiste, dla ludzi kościoła tutaj są oczywiste, dla ludzi, którzy są poza kościołem, są już mniej widoczne, a dla ludzi, którzy są w ogóle z boku i traktują życie jako zabawę, taką, która ma tylko dać podniecenie, radość i ma się tutaj dobrze dziać, to generalnie dla nich są tylko rzeczy ramotki, nieistotne, bez znaczenia, bez niczego. Można się powygłupiać.
Dziękuję Państwu za uwagę. Dziękuję Państwu za uwagę. Szanujmy czas, który nam pozostał. Dobra. Nakręcam kolejny materiał. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.